A oni w dalszym ciągu nadają jak przekupy na targu.
Nie dasz rady się urwać?
Marciator, to jest nagrywanie?
Dalej nadajecie jak przekupy na targu.
Nagrywanie masz gotowe?
To całe od bieguna to jest, to dostaliśmy.
Czekaj, właśnie muszę zobaczyć.
Nagramy tylko to, że to testujemy od naszego przyjaciela Fajerwerki Biegun z kodem.
Ja pierniczę. Ja się nie dziwię, czemu filmy tak długo nagrywałem i jest próba numer 152.
Kod Pyrogang też jest u bieguna.
Akcja.
Dobra, panie Marcinie, zapraszam za ladę i dawajcie.
Dużo towaru, panie!
Ej, a to też nagrywamy za chwilę?
Tak, dobra, nagrywamy.
Co teraz nagrywamy?
Witamy wszystkich.
To, bieguna.
Witamy, witamy w kolejnym odcinku.
To mi to
Biegun, 511.
Siemano mordy.
Dogrywamy oczywiście zaległy odcinek z Fajerwerki Biegun.
Tak, pozdrawiamy.
To
Pozdrawiamy szefa i szefową.
Tak jest.
Dogrywamy to, co nam pozostało.
zostało, bo była śnieżyca i nie nagrywaliśmy już.
Śnieżyca była tak, to są prezenty od Fajerwerki Biegun.
Tak biorę.
Dokładnie.
Jak chcecie zakupić, to oczywiście macie tam dostępny kod Pyrogang też minus 15 na zakupy u
Nie chowaj się, Benek, i tak ci widać.
Mały nie jesteś.
Fajerwerki Biegun.
Dokładnie.
No i co, dał tutaj nam, został nam Tropik, to jest Pro, tak? Nie, zwykły?
Nie, to jest...
Nie.
W ogóle to jest nowa wyrzutnia, ta jest nowa, nie?
Pro, tak, nie, no.
I ta, nie?
Nie, nie, For Revolution, sorry, nie Pro Revolution.
To są nowe wyrzutnie, mówił Biegun, nie?
To i od góry macie For Revolution, a pod spodem macie super...
XD to jest.
Oczywiście Beniu jest zafascynowany tym urządzeniem.
No właśnie XD.
Tak, o, bączek.
Pokaż mi to do kamery.
Bączek bez rączek.
A to wszystko w jednym odcinku?
Nie, no podzielimy oczywiście to, nie?
No to...
Będziecie wiedzieć, że to są wyrzutnie od Fajerwerki Biegun, dacie tytuł, nie?
A to co to jest? Też
Co?
Bajery.
odpowiedziałem.
To też jest od Bieguna to?
Dobra, nagrasz 20-minutowy odcinek, będzie dobrze.
Aha, a to dostaliśmy od Funke też prezent na test.
No tak.
UFO.
Scream.
No i to jest jeszcze wyrzutnia od Piromaxa, nie?
To robi biu i piszczy.
PXS 201.
Kompoundzik, nie?
100 strzał.
Kompound, który już jest niedostępny.
To, co żeśmy nagrywali na vlogu, nie?
I to będzie obok.
To żeśmy z Beniem
Tak.
Powiem wam, że z moich obserwacji to u Bieguna leżało już jakieś 5 lat, bo parę razy tam byśmy daje leżało i w końcu zabraliśmy na testa.
łączyli. No. Tak.
Tak jest.
Ugościł nas niesamowicie, więc też go serdecznie polecamy.
I tam jeszcze by wygrzebał chyba.
Pozdrawiamy. No.
Trzeba jechać tam na grzebanie.
O, tam trzeba jednak grzebanie. Tam jest.
Tak, tak, tak.
<laughs> Chociaż było trochę, nie?
To pani moje łeczka.
No było, był Sylwester w styczniu, nie?
Tak.
No, Sylwester w styczniu.
<laughs> No, dobre czasy.
Jeszcze ten. A ty właśnie wystrzelałeś tą dużą lochę?
No tak, no strzeliłem na bośko.
No, właśnie to
Ale ona
Na światełko.
fura zakopała.
przerwała ci, nie?
No, to fura się.
Dobra.
Ja mam przypomnę, nagrywacie.
Ale była zajebista.
Wyrzutnia na górze ma 12,5 kg.
Tak.
Co tu można więcej powiedzieć? To jest compound oczywiście.
1,5 kilograma neku i składa się z czterech wyrzutni, co tutaj widać, bo są cztery różne symbole po przecinku napisane.
Kaliber?
A, i tak, ogólnie nawet tutaj macie czas strzelania poszczególnej wyrzutni, nie?
Mhm.
25 strzałów, 25 strzałów, 36 i 34 strzały, nie?
To coś po chińsku napisane, ale ja nie panimaju.
A nie przeczytasz po chińsku?
Nie wiem. Kończył cię 2021.
Ogólnie ma strzały proste i kątowe, trzeba zaznaczyć to.
Dobra, inaczej, jak ty?
Ty, ona jest F2?
No, F2, no, to jest nowość.
I kod produktu TXB407.
To jest F2.
Czy F2 ten?
TB. TB, T, TB, nie TXB.
TB
Tak, F2, a co?
407.
To dobrze.
F2 combo?
No, compound.
No. To dobrze, nie? Jak się sprawdzi, będzie zajebisty, to może będzie we funkę.
Poczekaj, zaraz zapalniczką. Można otworzyć to, czy nie?
Ten też jest F2.
Odpalam, coś jest.
Chcesz bez włosów zostać?
Macie
Będziesz Benia
Dobra, dawaj następną.
ten?
bliźniakiem.
Macie klucze?
Daj mi to.
Klucze?
Dobra, pozdrawiamy i jedziemy strzelać.
I dawaj następną jeszcze, nie? Tą drugą.
Powiemy.
A, powiemy jeszcze to.
A to jeszcze nie koniec, sorry.
To jest. O właśnie tak chciałem zrobić, o. Właśnie zrobiłem.
Dobra, to ja omówię tą wyrzutnię.
Umów, jak
Marcinator, tam generalnie pod ladą masz scyzoryk, nie?
Nazwa XD, jak każdy pisze w wiadomościach na Facebooku XD, to Tropik zrobił
Tak.
Kątóweczka.
XD.
To pozdrawiamy
No patrz.
Wyrzutnia 200 strzałów, strzały proste.
Słupusia.
Kątowa, kątowa i dwie proste.
No.
I 1200 gramów
Ale zobacz, jaka jest.
Słupuś, to wyrzutnia dla ciebie.
wybuchu.
Mix kaliber oczywiście.
To jest XD, 200 strzałów, kaliber 20.
Tak.
Ile neku? Szybko, szybko.
1200.
A F2?
1223. F2.
F2, no mówiłem, że F2.
To zajebiście.
Kolejny compound.
Tamta też F2.
Superior XD.
I tam ma kod TB416.
Można nie przeklinać, bo będziemy musieli pipkać?
Czemu przeklinasz?
Właśnie.
Ja powiedziałem, nie, zajebiście to nie przekręciłem.
Czemu przeklinasz?
Jak nie?
Przekleństwo.
Ciotka nie przeklina, siedzisz tylko tam i przeklinasz.
Ale to Jarosław był.
A, tu jest, dobra.
<laughs> No i oczywiście od Piromaxa słynny kampauzik Amazing Set.
Amazing Set 100 już takich nie produkują?
Nie.
A szkoda.
A dlaczego?
Bo myślę, że się nie sprawdził. No, takie uliczenie.
Piromax, jak nas oglądasz.
Bo kiedyś była taka wyrzutnia w kwadracie, potem zrobili z tego compounda i nie ma.
Tak.
Aha.
Piromax, jak nas oglądacie, to napiszcie w komentarzu, dlaczego już nie ma.
Czyli było nie ma.
Tak.
Nie, czy jest w ogóle?
Nie ma.
Nie ma już?
Nie.
Nie ma.
Dlatego to jest stare.
Na 100%.
Na 200.
No i będzie dobra i będzie żal.
Ona jest fajna, bo ja strzelałem z nią. Zobaczysz.
Będzie żal, bo będzie fajny.
Zobaczysz, jak ona nawala. Zobaczysz, jak ona nawala. Spełnisz moje słowa na filmiku.
I dlatego, o, widzisz, wszystko co dobre to się kończy.
Dobra, nie przedłużamy, widzimy się na strzelaniu i zaraz jeszcze jeden tutaj wleci i ten.
Pirobajery, szmery i takie tam.
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, teraz jak tam stoicie jeszcze, bardzo bym prosiła.
Od Piromaxa.
Ej, co?
Ale kozak.
Wow!
No.
Ej, mega.
Mówiłem wam, mówiłem wam.
Ona poszła cała?
Ej, pierwszy raz mi się te czerwone piwo nie podobały, nie?
Piękna była, nie?
Bardzo, no.
Mega ładna.
Finału.
Nie, no waliła seriami.
Naprawdę kozak, kozak.
Szkoda, że nie ma już tych wyrzutni, nie?
10 na 10.
I czwarte to takie.
Ale fajna była, nie?
Ale fajna.
Mogło być trochę więcej cracklingu, tak się ale.
Fajna, fajna. Szkoda, że tych wyrzutni już nie ma. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o grupie Piro Family. Zapraszam. No i co, lecimy z chłopakami dalej, nie? Do następnego, cześć.